Wzywają mnie. A tak serio to cześć. Jakby co, film nie ma na celu nikogo urazić. Film powstał, żeby się troszkę pośmiać. I będę komentować 1, 2, 3 Go Polish. No dobra, zaczynajmy.
Siedzisz na nudnych zajęciach? Okej, Amy, a teraz otwórz podręcznik na stronie. No takie równania to uwielbiają wszyscy.
Nie, ja nie uwielbiam.
Pranków, które ożywią te nudne lekcje, mamy coś specjalnie dla ciebie.
Ja myślę, że nie.
Oto jak możesz się nią zabawić dzisiaj. Weź kawałek ciastoliny i przytnij scyzorykiem jej krawędzie. O tak. Kiedy skończysz, zacznij wygładzać palcami jej brzegi do uzyskania idealnego kształtu. Widzisz? Następnie umieść ją w pustym opakowaniu po gumie, takim jak ten. O, mam ochotę na gumę do żucia. Truskawkowa, moja ulubiona. Hej, co tam masz, Amy? Wow, dobra jesteś. Hej, może byś się podzieliła? Ależ proszę, wybacz. Zastanawiałaś się, jak smakuje ciastolina? Zaraz się dowiemy. Co to
Ciastoliny się nie je. Dlatego, że ona jest trująca.
Ono na lekcji? Lub co ważniejsze, nie zostawiać słodyczy bez nadzoru, zwłaszcza gdy w pobliżu jest Amy. No tak, zajada się ciastkami. Nic nie zostawi. Hej, Amy, co tam wcinasz? Mam nadzieję, że nie moje ciastka. No nie, jak mogłaś? Miałam zamiar się nimi zajadać całe popołudnie.
Pomyśl, że jakbyś się tak ciągle zajadała, to byś była gruba.
Wyszorować te zęby. Po wczorajszym kurczaku z czosnkiem przyda mi się odrobina miętowych łakoci. Chwila, coś mi się przypomniało. Nie odegrałam się jeszcze na Amy za to, że zjadła moje cenne ciasteczka. I chyba wiem, jak się zemszczę. Weź Oreo i usuń ze środka nadzienie. Wyciśnij trochę pasty na ciastko tak, żeby wyglądała jak prawdziwe nadzienie. Mniam. Złóż je teraz z powrotem i delikatnie dociśnij. Wygląda jak prawdziwe, co? O, dzień dobry, Amy. Cześć. No dobra. Zeszyt jest i ciastka też. Hej, Amy, masz ochotę na Oreo? No jaha, dzięki. Jakieś takie miętowe i wcale nie jest to smaczne.
Prędko, niech mi ktoś przyniesie kubeł. To się może źle skończyć.
Jej mina była bezcenna. To Oreo wyglądało jak prawdziwe, ale pewnie tak nie smakowało. Poza tym jak dawają takie dźwięki, to jest mi niedobrze.
Do pranka potrzebne ci będą kola, sos sojowy i Sprite. Ale najpierw zmiksujmy coś, ok? Śmiało, nalej Sprite'a do pustej szklanki. Ale tylko do połowy. Teraz wlej trochę sosu sojowego. Tak, dobrze słyszałaś. Kiedy kolor będzie wystarczająco ciemny, przestań. No, teraz to wygląda jak szklanka z kolą, co? Lepiej jednak skosztuj, Wiki. A, to na pewno kola. Teraz weź lejek i przelej sprajtowo-sojową mieszankę do pustej butelki. Wlej po sam czubek, żeby wyglądało jak prawdziwa, świeżutka Coca-Cola. Okej, myślę, że tyle wystarczy. Teraz zakręć butelkę i przygotuj się na konkretnego pranka. Powodzenia, Wiki. Hej, Mia, co tam? Wyciągnę tylko tę schłodzoną kolę. O, ale to dobrze wygląda. Hej, mogę wziąć łyka? Ależ proszę. O tak, chodź tu do mnie. Ktoś tu siedzi w strefie oprysku. Tego się można było spodziewać. O, to nie wygląda zbyt smacznie. Dobra wiadomość, Mia. Przynajmniej masz z głowy dzienną dawkę sodu.
Prank by może się udał. Nie wiem, czy wiecie, ale przenosicie dużo zarazków, jak pijecie.
Ci się nie zasnąć na lekcji biologii, zasługujesz na medal.
Nie spałaś na biologiczną historii. Dostajesz medal, ale won stąd.
I poległa. O, mam genialny pomysł. Wykorzystaj chwilę relaksu twojej koleżanki, aby sprezentować jej tatuaż. Użyj czerwonego długopisu i namaluj otwartą ranę. Brzegi obrysuj kolorem białym, aby wyglądała bardziej realistycznie. Ups, było blisko. Teraz wykończ całość, dodaj trochę czarnego w środku, żeby przypominało prawdziwą krew. Co mnie ominęło? 7 plus 9 to... Wow, Wiki, wszystko w porządku? O Boże. Pojęcia nie miałam, że Wiki mdleje na widok krwi. Bang. Lepiej pomogę jej się podnieść.
Ona jest daltonistą, bo wzięła różowy zamiast czerwonego. I kto normalny rysuje koleżance coś na ręce, jak śpi? No dobra, to byłby już koniec. Zostawcie łapkę i subskrypcję, a ja się z wami żegnam.